Stroną walczącą o zezwolenia to są przewoźnicy. Nie ma tutaj jakiegoś... Jest zrozumienie w Ministerstwie Infrastruktury, w Departamencie Transportu, jest zrozumienie w Głównym Inspektoracie Transportu Drogowego. Wszędzie jest zrozumienie, ale nie ma działań, które by zabezpieczyły obecność naszych przewoźników, na przykład w obsłudze rynku rosyjskiego, czy dalej azjatyckiego, Kazachstan i dalej. I dotąd, dopóki nie nastąpi zmiana radykalna postawy władz polskich, to my nigdy nie będziemy w żaden sposób, ja nie powiem, że preferowani, ale traktowani poważnie po stronie przeciwnej. Bo jeżeli nasze służby celne nie są w stanie na przykład wyegzekwować ilości wwożonego paliwa, zezwoleń polskich, które powinny być kasowane na granicy, nie są w stanie nawet prawidłowo sprawdzić wszystkie dokumenty pojazdów wjeżdżających, to nie możemy oczekiwać, że będziemy traktowani jak partnerzy, ponieważ wjeżdżając do Rosji czy na Ukrainę, to jest lista dokumentów, które są do przedstawienia przez przewoźnika polskiego i brak jakiegokolwiek dokumentu, brak pieczątki, brak podpisu powoduje, że ten transport zostaje zatrzymywany.
Mhm. No tak.
I nie ma tutaj dyskusji, czy ty możesz, czy nie możesz. Oczywiście krążą tam pogłoski, że można to rozwiązać ten problem za 100, 150 dolarów, czy tam euro, ale to już jest całkowicie inna sprawa. Natomiast może to, że na przejściach tam jest większa inicjatywa ze strony służb kontrolnych i z tego płynące korzyści powoduje, że oni są bardziej zainteresowani tym, żeby kontrolować obcych, bo z tego są profity.